Dzień dobry, witam wszystkich, jestem Miszykiszka, to jak widzicie jest Battlefield cztery Beta Siege of Shanghai i w tej chwili próbuję położyć przy pomocy R P G ten wspaniały budynek. Dwa strzały na te rozwalone filary i zaraz wszystko legnie w gruzach. Można by powiedzieć, ja pierdziu, jak zajebiście. No, to jest zajebiste. Wiele innych rzeczy w Battlefieldzie czwartym też będzie zajebista, ale to dopiero będzie, bo na razie póki co to jest lipa. Powiem tak. O, tu przy okazji zabiłem cały swój zespół. Zobaczcie, ile trupów. <laughs> Ha, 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 ja to uczyniłem, trollololo. W każdym razie wracając do tematu beta, to, to nie jest beta, to jest wersja demonstracyjna bety, bo starczy wejść na Battleloga i zobaczyć, ile mamy unlocków na pojazdach. Na przykład na Helce macie trzy unlocki. Lipa. Co tu testować? Jak to wytestować? Flary działać działają i, i nic więcej. A co z E C M M i całą resztą gadżetów? Yy, idźmy dalej. No mamy, mamy żołnierza, medyka tak zwanego albo, albo szturmowca i, i co? I dwie pukawy? Trzy unlocki na pukawie? Nie, no to jest jakiś absurd. Co my tu testujemy? My tu testujemy tylko infrastrukturę tes-, y, serwerową i nic więcej. I niektórzy po-, y, <clears throat> mówią, że o, powinniśmy się cieszyć, ale z czego tu się cieszyć, jak, jak to po prostu jest, to, to są drobne. Tak naprawdę. To, co jest, to, co jest ciekawe, to, to nie zostało udostępnione po prostu. Ja, ja rozumiem, że to jest beta i że tylko jedna mapa, okej, no ale dajcie nam wszystkie zabawki, tak żebyśmy je mogli wytestować. Yy, o, tutaj macie nowego Soflama. Dajcie nam nowe zabawki, żebyśmy mogli je wytestować, sprawdzić balans gry i tak dalej, no bo generalnie chyba na tym beta powinna polegać, a nie na testowaniu waszej infrastruktury serwerowej i, i aplikacji serwerowych. No kurczę, nie wiem. Kupując Medal of Honor właśnie myślałem o tym, że, że dokładnie beta będzie wyglądać w ten sposób. Macie tutaj piaskownicę, pobawcie się, zgłoście nam problemy. My je rozwiążemy i dostaniecie dobry, funkcjonalny produkt. O, dental appointment. No a tu się okazuje, że tak po prostu nie będzie i to, co dostaniemy w wersji finalnej, to będzie grywalne po pierwszym patchu, bo tak naprawdę nie wiemy, które bronie są O P, które będą nadużywane. Nie wiemy, jak będzie, jak będzie, <clears throat> jak będzie wyglądało patchowanie aplikacji, bo co? Wczoraj wyszło, ogromne problemy są w ogóle z uruchomieniem gry. Na niektórych, na niektórych komputerach to w ogóle nie chce pójść, nie wiadomo dlaczego. Błędy bliżej niezidentyfikowane. Jakieś core dumpy. Ja dla przykładu przed drugim streamem miałem cztery pięć razy zwiechę. Z jakiejś przyczyny, z jakiejś przyczyny moja płyta główna doszła do wniosku, że mam zapotrzebo-, bardzo duże zapotrzebowanie na moc procesora, w związku z czym podkręciła tak efektywnie procka i pamięć, że no co? Czarny ekran śmierci i nic. Lipa, restart, wchodzę do BIOSa, patrzę, uuu, prawie cztery przecinek siedem procent podkręcony, pamięci tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć. No fajnie. Fajnie, tylko że przy pełnym loadzie to skończyło się crashem i to było parę razy pod rząd. Zresztą jak zobaczycie tam początek tego streama, to będziecie widzieli, że przez pewien czas mnie słychać i, i różne dziwne cuda się dzieją. Poza tym też, yy, też należy pamiętać, że w ostatniej chwili Nvidia udostępniła sterowniki beta do swoich kart, co też oczywiście może mieć wpływ na, na to, w jaki sposób funkcjonuje Battlefield cztery, ale też może mieć wpływ na wiele innych gier i cholera wie, od czego to jest. Yy, kolejna rzecz, no to kurczę, obciążenie procesora momentami jest w okolicach stu procent. W tym momencie granie i streamowanie jest, hmm, jakby to powiedzieć, trudne. Poza tym jeszcze parę innych rzeczy. No, domyślnie DirectX jedenaście nie jest włączony, z tego co pamiętam, i można go włączyć przy pomocy konsoli. Bo nie widziałem w settingsach, settingsach, no, włą-, możliwości włączenia, wyłączenia DirectXa jedenaście, natomiast na konsoli jak najbardziej taka opcja była. No i co jeszcze miałem rzec? Jeżeli chodzi o... Znaczy inaczej, nie może być tak, że są tylko negatywne, negatywne rzeczy. Oczywiście pozytywne też są. Na przykład tutaj helikopterami lata się bardzo miodnie. Natomiast yy, reszta pojazdów no, jeździ jak na lodzie. No. Po prostu driftowanie czołgiem to jest standardzik. Yy, ale wracając jeszcze do śmigłowców, to jak nie przycina, czasami takie gry się zdarzają, że nie przycina, nie laguje yy, serwer. Bo jak dla mnie to, to całe lagowanie, przycinanie, freezy są między innymi spowodowane komunikacją z serwerem. No to tak jak już mówiłem, lata się bardzo miodnie, można być bardzo efektywnym i osiągać duże killstreaki nawet na pilocie. I mówię tutaj o strzelaniu rakietami do piechoty. No i tutaj jak widzicie na załączonym obrazku robię dokładnie to samo. Tylko trochę z innej perspektywy chciałem to zrobić, czyli rozpiździć cały wieżowiec w drobny mak.
No, niestety, niestety zawiodłem się betą Battlefielda czwartego. W tej chwili, w tej chwili mam przegrane dziewięć godzin, prawie dziesięć godzin bez pięciu minut. I no i co? I zobaczyłem wszystko, co chciałem tak naprawdę zobaczyć tutaj, bo więcej się nie da. Bardzo mało unlocków, w związku z czym no, no, no po co ja mam walczyć dalej? Po co mam dalej cisnąć? Nie widzę w tym, w tym najmniejszego sensu, tym bardziej, że reakcji, mm, jakiejś takiej reakcji na, na zgłoszenia użytkowników ze strony DICE, Electronic Arts też nie było, przynajmniej ja takiej nie widziałem. To po cholerę ja mam tam grać i być w ogóle, brać udział w tej becie. Poczekam na finalny produkt i wtedy będę testował betę. Tak naprawdę. Oj, marudny jestem i to też na Facebooku mi zarzucacie, no ale no będę marudny, bo obiektywnie, <clears throat> obiektywnie patrząc na całą sytuację, to jak dla mnie cykl życia aplikacji jest taki alfa, beta i R T M, nie? A tutaj beta pójdzie do, do użytkowników, bo miesiąc czasu na wytestowanie i testowanie w taki sposób aplikacji yy, przy dużej liczbie użytkowników jest moim zdaniem bez sensu zupełnie. No ja wiem, że oni tam też prowadzą testy, yy, prowadzą testy swoje zamknięte, closed beta i tak dalej i nie jest ona ograniczona, tylko musicie wziąć pod uwagę to, że zawodowi testerzy yy, nie są takimi graczami, jakich spotyka się w świecie, <laughs> czyli trollami, którzy robią różne dziwne, często nie do przewidzenia rzeczy i programiści nawet nie myślą, że można takie rzeczy z ich, z ich tworem zrobić. No i tym oto nieoptymistycznym akcentem będę żegnał się z wami. Mimo wszystko wygląda to bardzo ładnie. No i liczę na to, że po którymś tam patchu, po, po wydaniu będzie to działało pięknie. See ya!